Cześć, witam Was serdecznie, Retro Szpunta Fan się kłania. Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym specjalnym odcinku Hot 16 Retro Games Challenge, którego inicjatorem jest Konrad Akarenton, który w swoim materiale zaprezentował 16 swoich ulubionych gier, które w większym bądź też mniejszym stopniu wpłynęły na jego osobowość, ale tak naprawdę przyczynkiem do tego jest pomoc dla małego aniołka Gustawa, który urodził się w zeszłym roku 31 grudnia w 31 tygodniu ciąży i od początku ma podgórkę, od początku musi walczyć o to zdrowie. No i bardzo chciałbym, abyśmy my wszyscy pomogli mu w dojściu do stuprocentowej sprawności, jeśli tak to można powiedzieć, zdrowotnej. W tym też celu została założona na portalu pomagam.pl zbiórka na zbieranie funduszy, oczywiście na leczenie, tak jak wspomniałem, i rehabilitację Gustawa. No ja osobiście z tego miejsca zachęcam Was. Wiadomo, żyjemy w takich, a nie innych czasach, gdzie dla niektórych ludzi wydanie złotówki czy piątaka wiąże się z pewnymi przemyśleniami, ale jeśli macie gdzieś jakąś złotówkę, piątaka, 10 zł, już nie mówię o wyższych kwotach, to bardzo Was proszę, wpłaćcie te pieniążki dla Gustawa. Ja z mojej strony oczywiście, żeby nie być gołosłowny, również tego dokonałem, wpłaciłem również pieniążki, no i bardzo bym się cieszył, gdyby wśród Was jakiś tam mały procent naprawdę po oglądnięciu materiału dokonał tej wpłaty. Również się cieszę, iż firma, z którą współpracuję, Spaftik, również dokonała wpłaty, wspierając oczywiście leczenie i rehabilitację Gustawa, za to oczywiście bardzo dziękuję i z tego tytułu jak gdyby się cieszę, ale żeby to nie było tylko tak, że wpłaciłem pieniążkę i nic więcej w tym kierunku nie działam, postanowiłem dać na licytację boksik z grą Mortal Kombat na Amigę. Dodatkowo oczywiście oprócz boksika, który pokazałem, znajdują się dwie dyskietki, znajduje się instrukcja. No i oczywiście życzyłbym sobie, aby na licytacji gra osiągnęła jak największą kwotę, no bo oczywiście cały dochód zostanie przeznaczony właśnie na tą zrzutkę pieniążków, na leczenie Gustawa. No a dodatkowo Otrzymałem od Katoda, bo również KATOD, taka mała, miła informacja, którą chciałem właśnie Wam przekazać. Również KATOD postanowił wesprzeć zrzutkę na Gustawa. No i przekazał na moje ręce swoją dyskografię. 4 płyty oczywiście, na których znajduje się cała dyskografia KATODA, ale to nie jest tylko jedna dyskografia, ale są właściwie dwie kompletne dyskografie. Już Wam pokazuję. Dwie kompletne dyskografie, które również lądują na aukcję. Oczywiście mam nadzieję, że cena będzie jak najwyższa, <laughs> bo oczywiście cały dochód ze sprzedaży dyskografii kompletnej KATODA również zasili konto również tej zrzutki, tych funduszy na leczenie i rehabilitację Gustawa. Także Mariusz, bardzo serdecznie Ci z całego serca dziękuję za tak wspaniały, nie powiem, że prezent, ale rzecz, którą będę mógł wystawić, no i oczywiście dzięki Tobie przeznaczyć <laughs> te pieniążki na naszego aniołka. Także wszystkie fundusze, tak, i z Mortala, i z dyskografii trafią na konto Gustawa. No a jak przyszło na challenge, no to pora na zaprezentowanie moich 16 ulubionych gier. Część oczywiście na Commodore 64, a część na Amigę. No to zaczynajmy. Flimbo's Quest cechuje piękna grafika i muzyka i dzięki temu spędzamy przy tej grze niezliczone ilości godzin. Microprose Soccer to gra piłkarska inna niż wszystkie, oczywiście wydana na Commodore 64. Pod względem grywalności nie ma sobie drugiej na inne 8-bitowe komputery i konsole. Football Manager to dla mnie osobiście najlepszy menadżer piłkarski na Commodore 64. Pomimo swojej prostoty potrafi wciągnąć na długie godziny. Z kolei Soccer Rivals to menadżer piłkarski zrealizowany na planszy do gry w Eurobiznes z kilkunastoma wariacjami podczas rozgrywki. Stanowi niesamowitą pozycję wśród najlepszych tego typu na C64. Klax to gra logiczna wydana w 1990 roku, której celem jest złapanie kolorowych klocków i ułożenie ich w kolorowe rzędy i wzory. Continental Circus. Wyścigi Formuły 1, które dla mnie osobiście są najlepszą grą tego typu na Commodore 64. Commando to gra zręcznościowa powstała na podstawie filmu Commando, w której głównej roli wystąpił aktor Arnold Schwarzenegger. Osobiście nigdy nie ukończyłem owej gry.
Arkanoid, pomimo swojej prostoty, zachwyca grywalnością po dzień dzisiejszy i zachwyca kolejne pokolenia młodych graczy. Forbidden Forest, jedna z najlepszych moich gier zręcznościowych na Commodore 64, wydana w 1983 roku. Była pierwszą grą na świecie, w której wykorzystano animację krwi. International Karate to jedna z najlepszych bijatyk na Commodore 64, wyróżniająca się niesamowitą muzyką i grafiką. Sensible World of Soccer to dla mnie osobiście najlepsza gra piłkarska pod względem grywalności, jaka kiedykolwiek została wydana na komputery i konsole. North and South, czyli północ-południe, prosta, a jednocześnie niesamowicie wciągająca gra strategiczno-zręcznościowa. Jaguar to moja najlepsza gra z serii wyścigów samochodowych, jaką kiedykolwiek wydano na Amigę. Scorched Tanks to protoplasta późniejszych gier tego gatunku, jak choćby gier z serii Worms. Pomimo niezbyt rozbudowanej grafiki, ma to coś, dzięki czemu jesteśmy w stanie spędzić przy niej mnóstwo czasu. Ujo, moja najlepsza platformówka na Amigę. Wspólnie z siostrą spędzaliśmy przy tym tytule dziesiątki godzin. Na uwagę zasługuje piękna grafika i muzyka. Golden Axe to moja najlepsza gra zręcznościowa wydana na Amigę. Posiada niesamowitą grywalność i niesamowitą ścieżkę dźwiękową. No i to byłoby wszystko, jeśli chodzi o 16 moich ulubionych gier. W moim przypadku oczywiście były to gry na Commodore 64 i na Amigę. Oczywiście w tym miejscu serdecznie zachęcam Was do wsparcia zrzutki na leczenie i rehabilitację Gustawa na pomagam.pl. No i oczywiście zachęcam Was do wzięcia udziału w licytacjach gry Mortal Kombat oraz dwóch dyskografii od KATODA. No oczywiście przypominam, że całość zostanie wpłacona, no, również na tą zrzutkę. Także to byłoby wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dużo zdrówka, trzymajcie się.